Oraz baza treningowa i szkoleniowa. Z inicjatywą tworzenia szkółki piłkarskiej wyszedł miejscowy klub piłkarski Ilanka. Ma w tym pomóc Narodowy Program Upowszechniania Gry Dzieci i Młodzieży w piłkę nożną.
Program ma dwa etapy. W pierwszym jedną w tygodniu lekcję wychowania fizycznego w szkole podstawowej poprowadzi zawodnik miejscowego klubu. Drugi etap to szkolenie na poziomie gimnazjum wybranych wcześniej uczniów.
Chcemy w najbliższym czasie, to już w miesiącu maju, takie testy przeprowadzić poprzez y, zmianę infrastruktury sportowej, y, udostępnić już place do szkolenia tej młodzieży.
W ten sposób klub, który ma aspiracje awansu do wyższej klasy rozgrywek, chce pozyskiwać, szkolić i trenować przyszłych piłkarzy.
Jest taki przepis, że muszą grać przynajmniej dwóch młodzieżowców. Z tym jest największy problem. Zazwyczaj oni się wywodzą właśnie z tych miejsc, w którym dany klub gra.
Do realizacji programu zaproszone zostały szkoły z terenu gminy. Potrzebne są jednak sale sportowe i boiska. Dlatego jest już projekt budowy w Rzepinie trzech boisk ze sztuczną nawierzchnią. Jedno z nich ma powstać przy zespole szkół ogólnokształcących.
Pomysł jest dobry, bo jest dużo młodzieży zainteresowanej, uzdolnionych sportem, w sporcie i myślę, że zainteresują się, tym bardziej, że szkoła ma odpowiednie warunki.
Pomóc ma też gmina. Oprócz wsparcia finansowego budowy nowych boisk modernizowany ma być stadion nad jeziorem. Będzie nowa płyta, pojawią się też krzesełka dla kibiców i zaplecze socjalne. Z kolei nad jeziorem powstanie baza turystyczna.
Gmina podchodzi do tego dość poważnie. Opracowana została koncepcja bazy tej sportowej głównej nad jeziorem, łącznie z infrastrukturą techniczną, turystyczną nad samym jeziorem.
Realizacja Narodowego Programu Upowszechniania Gry w piłkę nożną dzieci i młodzieży rozpocznie się w Rzepinie w nowym roku szkolnym.